Czy jest sens kierowania wyrzutni z rekuperacji na tylną ściankę pompy ciepła? Nie wiem, ale zaraz się dowiemy. Dzisiejszy odcinek nagrywam z telefonu ze względu na usterkę mojej kamery, więc wybaczcie, ale mam nadzieję, że materiał będzie ciekawy. Zapraszam do oglądania. Jest wielu ekspertów, miłośników, fanatyków, czasami teorii spiskowych. Jedni mówią za, inni mówią przeciw. Powiem Wam szczerze, sam przeglądałem YouTube'a i zastanawiałem się, jaki sens byłby i czy jest sens skierować właśnie wyrzutnię z rekuperacji na pompę ciepła. No jak wiemy, rekuperacja działa w taki sposób, że zasysa nam świeże powietrze, tą oto czerpnią, przechodzi, ogrzewa, odzyskuje, bla bla bla, pomijając, i wyrzuca zużyte. W tym zużytym powietrzu jest temperatura dodatnia. No jeżeli byśmy tą temperaturę skierowali na pompę ciepła, jak wiemy, pompa ciepła działa na zasadzie, że stąd przepuszcza sobie duże masy powietrza i czynnik, który ma bardzo niską temperaturę, tam wrzenia i tak dalej, po prostu odbiera to ciepło z powietrza. I czy mamy minus 10 czy plus 10 i tak jakieś ciepło w powietrzu się znajduje i w ten oto sposób pompa działa. Natomiast faktycznie, kiedy mamy minus 10 stopni, to grzałki w pompie muszą bardziej intensywnie pracować, więcej energii nam marnować. Jeżeli mamy plus 10 stopni, no to pompa jest oczywiście bardziej wydajna. Tak więc co mi szkodzi spróbować przerzucić to ciepło właśnie z mojej wyrzutni na pompę ciepła. W pierwszej kolejności, żeby cokolwiek zrozumieć w tej sytuacji, to weźmiemy sobie kamerkę termowizyjną, no i skierujemy na wyrzutnię. No i zobaczcie na mojej wyrzutni, nie wiem, czy telefon to zobaczy, no w takim najgorszym punkcie 8, 9, no powiedzmy 9, tak? 9 stopni wyrzuca ciepłego powietrza z budynku. Elewacja stopni ma 1, 1, 1, tak? Ścianka tylna pompy ciepła 1,5. Ok. Czy tu coś zobaczymy? Tu nic nie zobaczymy, bo mamy wyrzut tylko. No i okej, dobra. Czy zobaczymy sobie pobór z pompy? Zobaczymy sobie pobór z pompy. A więc idziemy do pomieszczenia technicznego. A na falowniku będzie to najszybciejsze. W tym momencie pobiera mi 1 kW, bo dopiero co pompę uruchomiłem. To fakt. Więc za chwilę, to jest pompa inwertorowa, więc ona od razu nie idzie bombą w nie wiadomo jaką moc, więc ona sobie stopniowo, na razie tylko 65 Hz, ale za chwilę się rozwinie do 90, a tutaj powinno mi skoczyć mniej więcej na 1,7, 1,8 kW. Osoby, które, słuchajcie, obserwują mój kanał, wiedzą, że zrobiłem sobie gruntowy wymiennik ciepła. No i mój wymiennik teraz, może zacznijmy jeszcze od tego, jaką mamy temperaturę na zewnątrz. Temperaturę na zewnątrz mamy 1,6 stopnia. Pójdziemy do budynku. 1,8 stopnia na zewnątrz, czyli dwa moje termometry pokazują bardzo dobrze, czyli niecałe 2 stopnie na zewnątrz. Tak więc weźmy sobie, zobaczmy, ile wchodzi z GWC. Pamiętacie, GWC już odpaliłem miesiąc temu i mówiliście, że o, po 2 tygodniach się wychłodzi, bo było 12, po 2 godzinach spadło do 11, a teraz robi cały czas 10 na wejściu. Po wymianie z rekuperacji mam 22 stopnie. Tak więc moje GWC cały czas daje 10, a nie 5. To jest bardzo ważne. No i idziemy na zewnątrz, zobaczymy, co ja sobie tam zakupiłem. A przyszła mi paczuszka. W tej paczuszce znajduje się rura izolowana. Tak więc zabieram się za jej otwieranie i zamontujemy sobie to na wyrzutni. Dobra, za rurę zaizolowaną zapłaciłem 86 zł na Allegro. Ale powiem wam szczerze, były i po 300, nie wiem, czym się różnią. Ta ma 5 metrów i tamte miały po 5 metrów. Nie wiem, czy sprzedawcy tak sobie po prostu tylko cenami rządzą. Bądź co bądź rura izolowana jest 250. Akurat tyle, ile ma moja wyrzutnia. Chociaż wyrzutnia ma tylko taki kielich 250, bo w środku jest 160, ale chciałem już od razu bez większych przeróbek włożyć tylko z 250. Dokupiłem sobie jeszcze taki kołnierz, więc żeby po prostu was nie męczyć, ja sobie założę na tą rurę i wetknę to wszystko tam i skieruję na pompę ciepła. No i dobra, ten taki nypel na rurę mam już założony, więc wystarczyłoby tylko zdjąć tą kratkę, no i się po prostu tam wpiąć. A więc zdejmiemy sobie kratę.
Od wyrzutu. O, mówiłem, że tam 160 jest i tu jest tylko takie poszerzenie. No ale to nie problem. Właśnie chciałem na 250 od razu przejechać. No i dobra, będzie to trochę kosmicznie może wyglądało. Ale może zadziała. Dobra, muszę odłożyć telefon. Dobra, rura wisi. Faktycznie może to wyglądać trochę dziwacznie. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to może powiedzieć, że Kamil to chyba już zwariował. <laughs> Bo wygląda sobie to tak. Taka wystająca rura z chałupy. No dobra, weźmy sobie kamerkę. Sprawdźmy, czy ją dobrze tam pościskałem. Starałem się tej wełny bardzo dużo, mocno tam ponaciągać. Więc zaraz zobaczymy. Skalibruj się, misiu. Dobra. No coś tam jakby jeszcze można byłoby tam jeszcze coś podociągać, bo mam 4,5 stopnia. 4,5 stopnia na połączeniu. Kiedy ściana ma... No ściana ma 2,6, więc nie ma tam... Nie ma problemu. Najprawdopodobniej ta folia też odbija. No dobra, na końcówce tej rury jak to wygląda? No i tutaj mamy ile? Jakaś kamerko. 11, 12 stopni. No czyli tyle, ile być powinno. Ale powiem wam szczerze, że nawet czuć. Czuć, że ta temperatura idzie. Dobra, ja sobie to teraz kieruję na pompę ciepła i zobaczymy, jak powierzchnia pompy ciepła będzie miała się. Na razie ma normalnie 3,8, prawie 4 stopnie. 3,2, 3,4, 3,6 i tak sobie skacze. No bo pewnie ta folia tutaj promieniuje troszeczkę i mi głupotą sieje. Ale wejdźmy sobie jeszcze do budynku, bo teraz pompa się rozpędziła, więc ona sobie teraz pobiera standardowo tyle co zawsze, 1,7 kW. Zobaczymy po jakimś czasie, czy troszeczkę spadek nastąpi, kiedy skieruję tą rurę na pompę ciepła. Ja wiem, wygląda to dziwnie, ale pamiętajcie, ja to robię czysto testowo. Nauka i zabawa to podstawa. Nie wiem, czy to zostanie. Rura kosztowała mi 80 zł. Zamontowałem ją w ten sposób. Najprostszym sposobem obróciłem i przerzuciłem ją dookoła między przyłącza. Jest delikatna, nic nie uszkodzi. No i po kilku, nawet minuta nie, pompa sobie cały czas pracuje. A ponieważ mamy temperaturę, jaką mamy, tak więc sobie pomalu dochodzi do oszraniania. Ale jedną rzeczą, jaką już idzie zaobserwować, to to, że w miejscu, kiedy mamy wylot temperatury, no na pompie tego szronu nie ma. Zobaczmy kamerką, co tu się dzieje.
A więc no na wylocie mamy te 11, 8, pół, 9, tak sobie to skacze. Ja to przyjmę tutaj, że to jest takie 9, 10, no jak sami widzicie, nie? Zależy w którym tam punkcie. No i widzimy jakąś taką rozszerzalność na tą pompę. No ale czy to będzie działało? Nie wiem. Przede wszystkim powiem Wam, że dzisiaj mamy dzień przed Wigilią, jutro jest Wigilia i dzisiaj już ma być minus 9 stopni w nocy. Już czuć, że temperatura spada. Ja po prostu przyjdę tu za kilka godzin i jeszcze raz kamerką zobaczymy, jak już temperatura będzie ujemna. No dobra, słuchajcie, od ostatniej scenki minęły 3 godziny. Temperatura spadła do 1 stopnia, czyli jeszcze niewiele, nadal jest na plusie. Ale zamiast dać Wam odpowiedź na to, czy się opłaca w ten sposób prowadzić rurę do pompy ciepła, to szczerze mówiąc zaczynam ja zadawać coraz więcej pytań. <laughs> I powiem Wam szczerze, jak to wygląda teraz. Weźmiemy sobie po prostu kamerkę. No i co? Żeby był taki efekt, jaki jest w tym momencie, rekuperacja chodzi sobie na drugim biegu, ale ja nie wiem, czy ja chcę, żeby w domu chodziła mi na drugim biegu. Jeżeli chodzi na jednym biegu, to jest tylko taki mały punkcik tutaj, w którym to taki mały punkcik, w którym po prostu oszronienie się nie zbiera. Natomiast może tak zrobię lepiej. Natomiast w moim przypadku, kiedy słuchajcie, ja mam pompę inwerterową, no i moja pompa, w mojej instalacji jest bufor ciepła na górze. No i kiedy ona tłucze sobie powiedzmy 32 stopnie, w buforze zrobi się 24, a mam ustawione w domu na 23. Moja pompa z automatu wyłącza jednostkę zewnętrzną, zbija ją do jakichś 200-300 watów, po prostu chodzi sobie, bo sobie chodzi, a bierze sobie cały czas z instalacji, tak, że jeżeli ma 24, to bierze sobie z instalacji, żeby do tych 23 dobijać i tak naprawdę ona w sposób taki inteligentny zarządza tą jednostką zewnętrzną. To jest bardzo mądre, to jest bardzo fajne. Ma kupę takich opcji ustawionych właśnie na super energooszczędność. COP mojej pompy to jest 4,5, wysoki, fajny. Nie ma możliwości sprawdzenia tego kopu, tak więc też nie mam możliwości sprawdzenia po poborze, dlatego że ona za chwilę może mi pobierać 1,1, za chwilę 1,8 kW, wszystko w zależności jak ma ochotę, więc no, to nie jest tak, że ona jedynka, dwójka, albo pracuje, <laughs> albo nie pracuje, tak? Więc tego w ten sposób nie sprawdzę. Kopu też nie sprawdzę, bo nie mam w swoim menu. Natomiast zastanawiają mnie następujące rzecz.
Jedno, co na pewno zauważyłem, to to, że defrostu tak jakby na chwilę obecną miała mniej. No ale też nie ma temperatury nie wiadomo jakiej, żeby tych defrostów tłukła nie wiadomo ile. Troszeczkę jakby wolniej się tutaj zbiera ten cały lód, oszronienie. Ale moje pytanie jest takie, czy jeżeli na zewnątrz mamy temperaturę 1 stopnia, na pompie no mamy powiedzmy te 2, ale w tym jednym, jedynym punkcie już tłuczę te 9, 10 powiedzmy, no ile tam by tam nie szło. Czy ja tej pompie po prostu nie szkodzę? Bo ona jednak wymiennik ma cały, tak? Jeżeli tylko w tym jednym punkcie. No nie chciałbym też doprowadzić do uszkodzenia tej pompy. Drugie moje pytanie jest takie, czy... Bo jeżeli ja naprawdę tylko na jedynce prowadzę sobie rekuperację w swoim budynku, żeby całą pompę, powierzchnię pompy tym ciepłym powietrzem, że tak powiem, obdmuchać, to by musiało to być no, taki wentylator dosyć, dosyć prędki, żeby to rozprowadził. No to jest tylko i wyłącznie punktowe. Tak więc, moi drodzy, powiem szczerze, wybaczcie mi za taki odcinek, bo w tym odcinku nie dowiecie się, czy to mi się opłaca, czy nie. Okazuje się, że moja pompa ciepła, ustawienia tej pompy ciepłej też mi za wiele nie powiedzą. Natomiast ja mam więcej pytań teraz niż odpowiedzi dla Was. Dlatego dzisiaj to będzie pierwszy filmik, w którym Was zapytam się, moi drodzy <laughs> widzowie, jak macie jakieś doświadczenie z tym, to napiszcie mi po prostu w komentarzach, czy jak Wy to widzicie. Czy to ma sens, czy to nie ma sensu. Czy to czasem nie uszkodzi mi pompy. No to tyle. Słuchajcie, jutro Wigilia, życzę Wam wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, pomyślności, połamania kości w przyszłym roku. Powiem Wam szczerze, miałem troszeczkę ostatnio problemy zdrowotne ze stawami, więc na razie żadnych filmików nie nagrywam Wam, wybaczcie. Wystartujemy po nowym roku. No ale tym oto akcentem, tym oto filmikiem kończymy stary 2025 rok. Ale chciałbym taką debatę obudzić w komentarzach. Co wy cholera o tym wszystkim myślicie? Czy to waszym zdaniem ma sens? Czy może co najwyżej pompę uszkodzić? Trzymajcie się ciepło, cześć.